Elo widzowie, witam was na kolejnym odcinku z Teren z Złotym. Jak widzicie, jestem w terenie piechotą kolejny raz. Jest aktualnie dziewiąta czterdzieści siedem i właśnie wam nagrywam połowę drogi. To jest moja tylko połówka. Włączam słuchawki. Internet mi odcięło. Nie mam tekstu. Interek, internetu. Ja mówię Interex. No wiecie, jak to jest. Życie. Jest choroba jasna zimno. Wyjątkowo mocno. Czapka mi zasłania połowę widoczności. Ale muszę sobie co jakiś czas poprawić. Gdzie jest przepiękna pogoda, no spójrzcie. I znając życie, pójdziemy na sanki. Dlatego w plecaku mam zapasowe spodnie. Jakbym nie miała dwóch par wcale pod sobą. No ale dzień jak co dzień, ale chyba nie będę wam całej drogi nagrywać, bo mi jest choroba jasna zimno. Dobra. I tak widzowie, zdecydowałam się, że tu będzie końcówka odcinka. Palce mi odmarzają. See ya!